Panowie, no co tutaj dużo mówić. No dzisiaj z czystym sercem mogę powiedzieć, że cieszę się z remisu bezapelacyjnie. Dominującą stroną, lepszą stroną był Olsztyn. Naprawdę jestem zaskoczony. Przestrzegano mnie przed tym zespołem, bo w każdym meczu, którym grali, z tego co wiem, mieli przewagę, mieli sytuację, tylko jakoś te, tej kropki nad i nie mogli postawić. Dzisiaj już mieli wszystko i tutaj pochwały dla trenera Kaczmarka, bo zrobił wszystko, żeby ten mecz wygrać, włącznie dzisiaj z rzutem karnym. No u mnie bohaterem meczu bezapelacyjnie bramkarz plus chłopcy, którzy dość ciężko w defensywie pracowali. Gdzieś, gdzieś nie spodziewałem się tego, że tak słabo dziś będziemy wyglądać fizycznie. I tu widzę problem, nie wiem, może ja gdzieś popełniłem błąd po tym meczu ze Śląskiem, może, może po prostu się wysiłek ilość, ilości tych meczy nałożył i stąd, a nie wiem, czy wiecie, ja mam naprawdę dość bardzo wąską kadrę, samo to, że dzisiaj w szesnastu przyjechaliśmy. Także i to nie dlatego, że kogoś nie wzięliśmy. Także to jest, yy, tu myślę, że jest jakiś problem, no także my się cieszymy z tego remisu, bo zawsze remis na wyjeździe to jest remis. Zaskoczony jestem małą ilością punktów Olsztyna, bo dla mnie to jest jeden z lepszych zespołów, jakie widziałem.
Dziękuję za, za miłe słowo e, trenera tutaj. No, e, jesteśmy rozczarowani tym, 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 tym wynikiem na pewno. No, tak jak tutaj trener mówił, rzeczywiście byliśmy stroną dominującą, byliśmy zespołem lepszym w dzisiejszym dniu. Powinniśmy zainkasować trzy punkty, niestety nie udało się. Zawiodła skuteczność, bo te sytuacje, które mieliśmy, naprawdę były wyborne. Mimo wszystko dziękuję chłopcom, że zagrali konsekwentnie, grali do końca, do ostatniej minuty. Myślę, że jeszcze by były dwie, trzy minuty, to, to, to ten zespół by grał do końca z pewnym ryzykiem, bo chcieliśmy za wszelką cenę dzisiaj wygrać. Niestety nie udało się, ale tak jak powiedziałem, chłopakom dziękuję za, za pełne zaangażowanie, za realizację założeń. Wszystko było naprawdę na dobrym poziomie. No, nam pozostało tylko czekać na najbliższe spotkanie z Elblągiem i tam się, mieć nadzieję, że tam się przełamiemy. Zdajemy sobie sprawę, że idziemy do przeciwnika, który jest rywalem bardzo trudnym, ale jeżeli zagramy na takim poziomie jak dzisiaj, to mamy szansę na osiągnięcie dobrego rezultatu.
Ja tylko podam jako przestrogę tutaj Zbyszkowi, że podobny mecz, może, może nie aż taka ilość sytuacji, ale dużo, ja przegrałem z Elblągiem, bo <laughs> oni strzelili z czterdziestu metrów rzut wolny. Jedna, jeden strzał na bramkę, jedna bramka i my u siebie przegraliśmy.
Właśnie taka jest piłka.
Także tego to przestrzegam <laughs> po prostu.
Tak, taka jest piłka niestety, no, ona nie jest zawsze sprawiedliwa. Zespoły czasami, które lepiej wyglądają na boisku, nie muszą wygrywać. No tak, także dlatego ona jest taka interesująca i, i wszystkich intryguje.
Panie trenerze, Paweł Głowacki miał podjąć rzut karnego? Chwyciliście karne na treningach, czy jak to?
To podjęli chłopcy taką decyzję. Paweł się dobrze czuł. My trenowaliśmy rzuty karne przed meczem pucharowym i, i tam naprawdę doskonale większość zawodników uderzała, ale to wiadomo, bez presji to jest, na treningu jest co innego, a co innego jest, kiedy no, trzeba. Ale podjął taką decyzję, czyli czuł się na siłach. Tutaj ja byłem przekonany, że on po prostu uderzy dobrze. No, uderzył słabo, powiedziałbym, bramkarz wyczuł jego intencje i, i niestety no, tak, tak się skończyło. Myślę, że otworzenie wyniku no, by spowodowało, że e, Świt by się otworzył, by grał, by musiał grać do przodu. Przecież to jest zespół, który jest tam e, w czubie tabeli i na pewno by, by nie był zadowolony z, z, z takiego wyniku, ale to, to tylko takie mniemanie, tak? Także.
Mhm. I kolejna sprawa, środkowi pomocnicy. Będzie coś w tej kwestii robione, no bo bardzo rzadko przechodzą te piłki przez środkowych pomocników, gdzie gra praktycznie toczy się jednym bądź drugim skrzydłem. Czy coś w tej kwestii?
Znaczy, nie, nie, tutaj y, zawodnicy nasi środkowi uważam, że dobrze rozrzucają te piłki, chociaż to mogło być jeszcze lepiej, to będziemy nad tym pracowali. Ale oni nie mieli za, za zadanie pchać się środkiem, gdzie Świt był, jest bardzo mocny. Tutaj to widzieliśmy zawodników rosłych, e, zagęszczenie środka pola gry, e, otworzenie jakby nam troszeczkę tych boków, a my po prostu tam chcieliśmy robić przewagi i to nam się kilka razy udało. I to było nas, nasze celowe granie. To, to ja nie mam zastrzeżeń tutaj do naszych środkowych, że oni nie podejmują jakby tam takich decyzji. No czasami być może tego dopracujemy się, że będą te podania takie prostopadłe, ale to jest w dzisiejszym futbolu najtrudniejsze w momencie, kiedy zespoły są świetnie zagęszczone, tak jak tutaj Świt pokazał, postawił autobus przed polem karnym i w zasadzie nam ciężko było stworzyć, stworzyć sytuację, tak? Takie powiedzmy, żeby było non-stop łatwo nam dochodzić do sytuacji, to przecież tak nie było.
Tak, środkiem niemożliwe.
Środkiem praktycznie niemożliwe, także yy, pchanie się środkiem by było bez sensu, tak? Także my szukaliśmy boków, te boki nieźle funkcjonowały i uważam, że no, yy, szkoda, że po prostu nie wykorzystaliśmy tych sytuacji.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.